Czwarty tom, trzynastego stycznia tysiąc dziewięćset trzeciego roku. Życie Trójcy Przenajświętszej i całe dobro, które z niej płynie, zawarte jest w jednym słowie – miłość. Jezus chciał, aby Luiza zaspokoiła wraz z Nim miłość, której odmówiły Mu stworzenia. Kiedy znajdowałam się w swoim zwyczajowym stanie, zdawało mi się, że widzę trzy osoby Trójcy Przenajświętszej, które na siebie patrzyły. Ich piękno w ich spojrzeniach było tak wielkie, że wpadały w zachwyt na samo spojrzenie na siebie. Ich miłość w tym stanie przelewała się z nich samych. Były jakby poruszone tą miłością, tak iż trwały w jeszcze intensywniejszej ekstazie. Tak więc całe ich dobro i radość zawarte były w nich samych. Całe ich życie wieczne, szczęście wieczne i działanie zamknięte były w jednym słowie miłość. Całe szczęście wieczne świętych kształtowane było przez to doskonałe działanie Trójcy Przenajświętszej. Kiedy to oglądałam, Syn przyjął postać ukrzyżowanego, wyszedł z pomiędzy nich i przyszedł do mnie i podzielił się ze mną boleściami ukrzyżowania. Kiedy przebywał ze mną, ponownie znalazł się wśród nich, ofiarował im swoje i moje cierpienia oraz zaspokoił miłość, którą dłużne im były wszystkie stworzenia. Któż mógłby wyrazić ich radość oraz to, jak bardzo były zadowolone z ofiary Syna? Kiedy trzy osoby boskie stwarzały człowieka, z ich wnętrza wydobywały się jedynie wstrzymywane płomienie miłości. Tak więc, aby mogły dać upust swojej miłości, wydawało się, że zaczęły tworzyć wiele innych swoich obrazów. Są więc zaspokojone, gdy otrzymują to, co dały, to znaczy dały miłość i miłości pragną. Największą więc zniewagą jest to, kiedy ich nie kochamy. Jednak po trzykroć święty Boże, kto Cię miłuje? Potem zniknęły. Któż jednak mógłby wyrazić to, co zrozumiałam?
Mój rozum się gubi, a język nie jest w stanie wyartykułować słów. Niedługo potem błogosławiony Jezus powrócił z twarzą pokrytą śliną i błotem i powiedział do mnie: Córko moja, pochwały i pochlebstwa to plucie i błoto, które brudzą i plamią duszę oraz zaślepiają umysł, tak iż dusza nie rozpoznaje, kim naprawdę jest, zwłaszcza jeśli te pochwały i pochlebstwa nie mają źródła w prawdzie. Jeśli mają źródło w prawdzie i jeśli osoba jest godna pochwały, to znając prawdę, odda mnie chwałę. Jeśli natomiast mają źródło fałszu, tak bardzo napierają na duszę, że jeszcze bardziej utwierdza się w złu.